Potrzebuję nauczyciela fizyki na 7 godzin na zastępstwo do końca pierwszego semestru, ponieważ znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że nauczyciel, który miał mieć te godziny, uległ wypadkowi. Nie mam kim zastąpić, używając wszelkich swojego czaru osobistego, z wszelkich swoich znajomości nauczyciela, który wziąłby te parę godzin, ponieważ wszyscy nauczyciele, przynajmniej w Wałbrzychu, z tego co się zorientowałem, mają w różnych szkołach, też są na zastępstwach, mają około 30 godzin, nie chcą po prostu już więcej, bo też mają prawo i tak jak powiedziałem, chorować, mają prawo nie chcieć i chcieć po prostu wykonywać swoją pracę godnie. Jeden z nauczycieli odszedł, nauczycieli fizyki odszedł na roczny urlop dla poratowania zdrowia. Przez okres wakacji ja o tym wiedziałem, więc zapewniłem 3 nauczycieli na zastępstwo za tego jednego nauczyciela. No ale jeden z tych nauczycieli, który był na zastępstwo, uległ wypadkowi. No to się zdarza, proszę Państwa, my nie jesteśmy robotami, jesteśmy ludźmi żywymi, też możemy ulegać wypadkom. No i zostałem w sytuacji kryzysowej, kiedy nie mam nauczyciela na 7 godzin na zastępstwo do klas od trzeciej do pierwszej.